Hej, hej, hej! Siema wszystkim, tu Kamruz, witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Pokemony Fire Red Nuzlocke Challenge. Dowiedziałem się od was, że czy chcemy, czy nie chcemy, musimy, po prostu musimy się wrócić do tamtego Pokemon Maniaka, bo inaczej nie będziemy mogli kontynuować naszej fabuły. Niestety trzeba mu pomóc, to jest tak zwany, nie wiem, wpływ na grę, życie, szkoda, chciałem go olać, no ale trudno. Hejka, jestem Pokemon, nie, nie jestem, o, już to przechodziliśmy, bla, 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 tak, pomogę oczywiście. Jakbym miał inny wybór. Kamruz uruchomił separator komórek teleportera. Okej. Pam, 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 pam. Cóż za technologia? Ty, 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 ty. Mogę tam wejść? Chyba nie. Cześć! Yeah! Dzięki mała! Będę ci winien piwo. Ej, jedyny N P C, który odmienia, szanuję. W sumie dobrze, że mu pomogłem. Jedyny, który docenił moją kobiecość. Leksiak, wpadać tu zobaczyć moje rzadkie Pokemony? Nie? No to szkoda. W sumie chciałbym zobaczyć, może bym wiedział w Pokédexie, gdzie one będą, ale... Ale po co? Muszę ci jakoś podziękować. O dobra, może to pomoże. Otrzymałem bilet S S od Billa. A to jest taka jakaś impreza nazistowska. Idę. Oczywiście, że tak. Liniowiec S S Anne stoi w Vermilion City. Podobno jest tam wielu trenerów chętnych do walki. Zaprosili mnie na imprezę, ale nie znoszę bufonady. Może bierzesz się tam za mnie, ruszaj i baw się dobrze. Okej, to, to fajnie. To, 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 to dzięki. Tyle mogę powiedzieć. Przejdźmy tędy, może coś ciekawego znajdziemy. Może? Hello, hello! Nie ma tu niczego ciekawego. O, ale mogę przejść tutaj. Okej, czyli mogę kontynuować właśnie. E, jak wygląda stan Pokemonów? Mógłbym podlewelować w sumie Alfę, bo już mamy rozwaloną Misty i mamy wyjebane, tak czy siak. E, ci ludzie zostali obrabowani. To pewnie, to pewnie, że to zespół R stoi za tym odrażającym przestępstwem. Nawet policja ma problem z roketami. Szkoda, że nie poszedłeś złapać jednego, który stoi za tym budynkiem, for fuck's sake. Nie dziwię się, że policja ma takie problemy. Wow, shit, ale syfu narobili. Zespół R wyraźnie stara się wkopać się, wkopać się w kłopoty. Okej, to spoko. Ci okropni rokeci, zobacz co zrobili z moim domem i, i ukradli temu ucząc Pokemona jak kopać dziury. Kop dziurę, kop dziurę. Chciałem go użyć na moim Mankeju albo Senshu. Kosztowało mnie to wiele nerwów. Fuck you. Byłoby nie być grubym, to wszystko twoja wina. Eee, dobra, no to... Hej, spadaj, to nie twoja podwórka. Co? Ja jestem niewinnym gapiem. Co, że mi nie wierzysz? Te duże R na bluzce świadczy chyba o czymś innym, ale, ale nie jestem specjalistą, okej? Mogę się mylić. Machop! Hi! Idź alfa. Pokaż, co to jest z Pokemonem alfa. No to, moi drodzy, mega pyk!
Super efektywne, jej! Ale nie zabiera y, takiej ilości życia, jak podejrzewałem. Oh shit, nigga! Oh shit! To może jednak użyjemy Mega Kick? Piu! Bo jednak Focus Energy potrafi być niebezpieczne z tymi krytami. Macho mdleje, mniam! Drowsy! Spoko, to jest chyba psychiczny, co nie? I on jest dobry na fightingi. W ogóle ten typek, nie? To jest jakaś hybryda mrówkojada z czymś? Nie wiem. Mega Kick! I piu! To jest dobre. Uuu. Headbutt. Nice. Krytyczny cios. Krytyk i tylko tyle. Easy. Mega Punch. Piu! Zajebiście. Zaoranasz miło. A teraz dawaj ten T M. Mam osiemnasty level. Wow, jaki zajebisty, jaki zajebisty przyrost statystyk. Dobrze, że go wyewoluowałem. Co prawda pisaliście, że nie będzie mieć ataków, jak Nidoran, ten Nidorino, czy jak to się nazywa. Ale sprawdzałem te ataki w sumie na wiki Nidorino i nie były jakieś urywające dupy, więc i tak będziemy się bawili T M-ami. Stój, podaj się, pójdę sobie. Kamruz zdobywa pięćset cztery, ej, dobrze. A teraz daj mi T M. Dobra, oddam T M, który ukradłem. Jej. Czy będziemy mogli kopać? No to ja już pójdę, pa. W sumie nasz Nidoking jest... Mogę ci oddać w ogóle? Zrozumiałem, że nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Nauczę je kopać bez T M. Spoko, dla mnie w takim razie. <laughs> Hehe. W sumie pójdźmy się uleczyć. Whee! Uleczymy się na szybkości. Jak już jesteśmy. I dam T M, e, ten T M naszemu Nidokingowi, ponieważ gdyż aczkolwiek e, on ma atrybut ziemi. I chyba jeżeli ma taki sam atrybut, to w ogóle lepiej działa. O, Pikachu może nawet może, ale... Czy sobie może dać Pikachu? Nie, dam Nidokingowi. Ma atrybut ziemi, niech będzie robił to, co należy. Dobra, co chcemy zapomnieć? Eee, P trzydzieści pięć Flying, e, Double Kick. Mógłbym wyjebać, w sumie nie chcę wyjebać Mega Puncha i Mega Kicka, skoro któregoś z tych, skoro przed chwilą je dodałem, więc wyjebiemy P E K. Nie jest aż tak istotne. To to nie pasuje. Kompletnie. Albo zapomniał P E K i maszyna gotowa. O jest! Wsadziłem w, w, ogarnijcie to, wsadziłem na jeden z rogów tą płytę. Jakby to śmiesznie wyglądało, gdyby twórcy o to zadbali. Żeby mieć ten róg i tak włożoną płytę i żeby tak sterczała. Mój Boże, jakie to by było zabawne. Ale oni się twórcy nie pomyślą. A tyle jest Pokemonów z rogami, dobra. Takim... Pamiętam ten moment w grze! Tyle razy miałem z nim problemy. Bo za długo szedłem. Za mocno biegałem, dobra. Eee, tutaj mogę przejść. A, tutaj nie mogłem przejść. Eee, porada, Pokemon może zostać przedmiot do trzymania, które z nich mogą być nawet wykorzystane w walce. Jej! A co my mamy tutaj w takim razie? Kuźwa mać. A, okej, spoko.
Spoko, wszystko jasne. Eee, przejdę sobie tędy. Droga piąta. Mm. Okej, droga piąta w takim razie zobaczmy, co nam wyleci. Whee! Mamy Pokeball kupiony, bo wiem, bo kupowałem. P J! Uwielbiam P... A, zabolało. Uwielbiam P J'a. Biorę go. Uwielbiam P J'a. Eee, ty masz za mocne ataki. Lubię P J'a. Już potrzebujemy ptaka, nie? Zawsze lubiłem P J'a. Quick attack, zamknij mordę. Lexid? Niech będzie, niech traci życie. Ale nie ja! Sleep Powder! Spudowałem, shit. O, teraz tym razem nie będzie to ułatwione. Jest, zasnął. Dobra. I pokebole. Leć! Czy złapiemy? On ma już wyższy level, może się nie udać. Zajebiście. Złapane. Mam cię, złapałem P J. Dane P J'a zostały dodane do Pokedexu. Nie lubi walczyć, chowa się w wysokiej trawie, szukając pożywienia jak małe robaki. Zajebiście. Wróbelek. Tak, oczywiście, że chcę nazwać P J. Nazwijmy go... W sumie może na pod... coś jak Pikachu. Taki bardzo śmieszny żarcik słownie. Co wy na to? Myślę, że to jest bardzo zabawne. Nie zeskocz tam, broń Boże. Co my tu mamy? Cześć! Prowadzę usługę opiekuna. Czy chcesz, abym potem twoje Pokemony? Nie. Żegnam. Frajer. Okej, mam uśpionego chyba P J'a. Tak, jeszcze raz się wrócę do Pokecenter. Bo jednak mam go uśpionego i nie chciałbym mieć uśpionego. Jej. Pa, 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 pa. Dobra, zajebiście. Możemy się w końcu zająć prawdziwą robotą. Co, gdzie ja wlazłem? Nie tu, nie tu, nie tu, nie tu. A, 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 a. Teraz, żeby nie zlecieć znowu. Przejdę tak od razu. Oh yeah. Dobra, hopa, hopa. Eee, co to jest? A, ten chyba mamy iść, ale ogólnie co tutaj było? Nie jestem pewien. Czekajcie, rozejrzyjmy się. Tutaj chyba nie mogę przejść, tak? Jestem strażnikiem, uf, uf, ale chce mi się pić. Hej, czekaj, droga jest zamknięta. Okej. To tutaj nie mogę przejść. Niestety. Cześć, dziewczynko! Hej, czy masz Nidoran e, samiec? Czy chcesz go mieć za Nidoran samica? Nie, no to szkoda. Mam Nidokinga. Motherfucker! Czy ja widziałem taki cień? Zdawało mi się.
O, koniec. Ludzie często gubią rzeczy w mrokach Under. A, okej, czyli pewnie jakbym poszukał, tam znalazł parę rzeczy, ale nie chce mi się. Droga sześć, przed chwilą była piąta, więc... Oh, shit, nigga. Nie ma tu wiele robaków. O, moje, moje możliwości ekspienia P J-a! Fuck! Idź alfa! Dobra, jebnij double kickiem. Okej. Spoko. To nie jestem pewien, ale chyba to nie jest zbyt skuteczne. Chyba. Chyba. Mega kick! I tak nagle w ten kolec. Au, to by bolało. Chociaż nie ma pewnie twardą skórę. Z tego co patrzę na niego, to raczej ma kurewsko twardą, więc... Więc raczej bym może pewnie nie poczuł. Dobra, tak czy siak. Dawaj P J-a. P J-ówne. Wracaj, idź P J. Jej. Mój ty wróbelku. O, mój P J ma gust. To dobrze. Wiedziałem, jakiego Pokemona wybrać. Ciągnie swój do swego, moi drodzy. Super efektywny, super. Tackle, easy. Jej. Ile są expa? sto osiemdziesiąt jeden. To dużo? No okej. Whitley, wyjebane. Tak jak mnie nie zatruje. Nie zatruje, nie? Nie zatruł. Zajebiście. Oczywiście, zajebiście. Pięknie. On się nie... Co? Żartujesz? Nie. Dlaczego miałbym? On się niedługo zamieni w Pidgeotto. Co nie? Dobra, zobaczymy, kogo tutaj mamy w ogóle. Oddish. Chyba mogę go złapać, żeby nie wylatywał nam potem. Właśnie nie chcę mieć. A, to nie zadziała. Choć naprawdę nie chciałbym go używać, bo już mam Bulbasaura. A on też jest trawa, zatrucie. Dobra, złapałem Oddisha wyjebane. Jego łap, łaci, łacińska, łacińska nazwa to Odium Wanderus, mimo że nocami odbywa długie wędrówki na swych małych nogach. Okej. Złapaliśmy zielsko, bardzo dobrze. Czy chciałem go nazwać tak? Niech będzie. Eee, skoro to jest zielsko, to nazwijmy go tak, jak powinniśmy. Jedyna słuszna nazwa. No. Ja zamiar nim grać tak czy siak. Eee, to jest może podwójna walka. Więc chcemy podlevelować oczywiście Pokemony. Nasze.
Który ma najmniejszy level. Przepraszam, to prywatna konwersacja. Gówno mnie to obchodzi, tym razem to ja jestem trenerem, który wyzywa na walkę. A, nie ma podwójnej, okej. Ratata! Ratatatatatatatata! Muszę obejrzeć Hokuto no Ken w końcu. Gust! Niech będzie. Tail Whip. Uuu, to może boleć. Walniemy gustem, a potem Quick Attackiem, bo Quick Attack zawsze atakuje pierwszy. Chyba że przeciwnik również użyje Quick Attacku, wtedy zależy od speeda Pokemonów. Okej, zróbmy Quick Attack. W sumie nie zabijemy go, ale... No, bijemy tyle co z gustu. No okej, dobrze wiedzieć. To lepiej używać Quick Attacku. Piu! O, on też ma Quick Attack, dobra. E, Pikachu. O, zmieniamy, zdecydowanie zmieniamy. Weźmiemy Ground, ponieważ elektryczność nie działa na Ground. No przede wszystkim P J jest pieprzonym flyingiem. To lata. Pioruny, latanie, nope. Eee, mega... Mega kick! W sumie powinienem Digu użyć. A niech będzie mega kick. O nie, ja zostałem sparaliżowany! Fuck! O, nie zostałem. Okej, czy to ma jakiś procent szans? Na szczęście się udało. Znowu przegrałem. Haha, frajerka. Dobra, w takim razie się podleczymy. Bo wypada. Weźmiemy potion i wyleczymy naszego P J'a. Jej! Kto przestań nas podsłuchiwać? Nie. Squirtle. Uuu, trafiłem na typa, który ma startera naszego. Miłe zaskoczenie. Ale mi się odbija. Gust. O, nie, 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 nie. Eee, Snoop Dogg! Na, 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 na. Niech będzie Razor Leaf. To jest woda, więc łatwo go ubijemy. To by mi P J umarł. Nie bijcie mojego ptaka. Tylko ja mogę go bić. Dobra, Squirtle pokonany, ale mało expa. A. Dużo życia. Zajebiście. Haczeszyki pokonany, nie mogę wygrać. I jest forsa. Dobra, w takim razie kolejny potion dla ciebie. Drogi P J-u. O, robaczki, robaczki, nigdy cię to nie widziałem. Dobry jesteś. Przekonasz się. Butterfly. O, jaki słodki, jaki uroczy gust. Oj, Poison Powder, tego nie lubimy. Tego nie lubimy, na palcach chodzimy. Dobra, Super Sonic. Okej, to może boleć. Dobra, konfuzja, ale easy. Przeżyliśmy. osiemnasty level, więcej życia. Spoko, przynajmniej mniejsza szansa, że zdechnie. Zbyt dobry. A, to, ty, to cały ja.
<gasps> O, P J ewoluuje! Tak szybko dojrzewają! Tum, tum, turum, tum, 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 turum, tum, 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 turu, tum, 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 tum. O, jaki zajebisty! Tum, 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 tururum. Mamy Pidgeotto! Ale on zajebiście wygląda, już zapomniałem, jak wygląda jego ewolucja. Wygląda jak większa ewolucja poprzedniej. I wygląda zajebiście! O jest! Normal lot, okej. Blokuje stratę celności. Ej, zajebisty specjal, tak serio. Podoba mi się strasznie. Eee, o jest! Uwielbiam! I love it! Ruff. A jeszcze będzie trzecia forma? La, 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 jam. Dobra, masz, przyjacielu. Masz. Trzeba cię podleczyć. Dobra. Come at me, sis. Ja? Okej, pobawię się. Chodź pobawić się z moim ptakiem. <laughs> Oh yes! Piknikowiec Izabele chciałaby walczyć. O! Ma, ma również swojego. Dobra, quick attack. Ui, ja to wymieniałem się quick attackami. Mój jest lepszy. Czy mi się zdaje, czy obrażenia mi się zwiększyły? Pierwszy atak nie zabrał połowy życia, a drugi zabrał powyżej połowy. Okej, czekajcie, jeszcze raz, bo może coś mi się pojebało. No teraz jest tak, jak jest. Okej. Ile tych ptaków, holy shit. Dobra, pokonana, zwyczajnie mi nie idzie. Cóż, zdążyłem zauważyć. Dobra. O, chcesz ze mną pogadać? Nie. Chcę ci skopać dupę i zdobyć expa oraz pieniądze. Chcę ci skopać dupę, zdobyć z tego doświadczenie i jeszcze ci ukraść pieniądze. Harcerz drzew chciałby walczyć. Spearow. Okej. Inna wersja ptaszka. Niech będzie. Leer. Okej. Niestraszny Leer. Dla mnie. Raticate. Uuu, to jest przemiana. Spoko, wygląda dosłownie jak szczur. Quick attack, quick attack, quick attack. Hyperfang, oh shit! Nie! Zaraz mi babcia wejdzie, bo wdarłem pizdę. O mój Boże! Nie mój Pidgeotto! Nie. Ty kurwa będziesz wzdychać. Ko- czym zajebać? Czym go zajebać, kurwa? Pikachu, pomści go. Zajeb zapierdol.
Mój Pidgeotto! No nie! Pieprzony! Przerwałem, nie miałem najmniejszych szans. W dupę walony chuju. Mój Pidgeotto. No nie! No nie! W ostatniej walce. Spoczywaj w pokoju, przyjacielu. Spoczywaj. Kurwa. Fuck! Co ty tam trzymasz? A, to twój brzuch, okej, <laughs> nieważne. No, na sam poziomie Pokemona go może... Nic ciekawego. Eee, ha, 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 ha. O, dostałem coś! Okej, spoko. W sumie spoko. Coś dostałem, nawet mnie to nie interesowało, co gadała. Dobra. O! Ty mi chyba dasz wędkę. Jestem rybackim guru, kocham łowić ryby, nie przeżyłbym bez wędkowania. Powiedz mi, lubisz łowić? Tak, słodko, podoba mi się twój styl. Będziemy kumplami, chyba kumpelami. Weź tej wędku i mały, mały przyjacielu. Ja ci dam mały oldrot. Łowienie to droga życia, to jak najpiękniejsza poezja. Przez morze i rzeki, idź tam za największą rybę, koleżko. Lecę! Okej, widziałem cię może przy... Eee... No dobra, spróbujmy coś złowić. Czemu by nie? Czemu by nie? Gdzie to jest? Użyj, uff. Okej. O, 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 coś złapałem! Mam tylko jedną próbę. Are you serious? Well... O, co? Magikarp? Nie został złapany? Mam na piątym levelu Magikarp? O, okej, to nie jest takie proste. Spoko, spoko, uśpimy go. Twardo śpi. Dobra, teraz. Czy możemy zagrać Magikarpem i zrobić sobie z niego Gyaradosa? Tylko to będzie nudne! Na, podekspię go przed odcinkiem. I zostawię, nie wiem, tuż przed ewolucją. Jest praktycznie bezużyteczny, jeśli chodzi o siłę i prędkość. Najsłabszy i najbardziej dawny Pokemon świata. Czy chcę nadać mu imię? Jak chcemy mu nadać imię? Jakiego chcemy nadać? Zrobimy z niego Gyaradosa.
Czy jest... Jak go nazwać? On jest największym gównem na świecie. Ze wszystkich Pokemonów jest najgorszy. Ale potem się robi z niego skurwiel. I to taki kurewsko dobry. Co z niego zrobić? Jak go nazwać? Jak nazwać? A, bo wiem. Jestem głodny, więc myślę, że to będzie idealna nazwa dla niego. Lubię sushi. Lubicie sushi? Dajcie znać w komentarzach, jestem ciekawy. Okej, to nie wiem, wyleczę ich wszystkich. Hej, może powalczymy naszym sushi. Cześć! Chcę pobawić się, by... Chcę pozostawić budynek na tym kawałku ziemi. Kupiłem ją. Mój Pokemon wyrównuje grunt pod fundamenty. No, przydatne niewolnictwo, nie powiem. Dajcie mi pokebole, bo im brakuje. Cześć, mogę czymś pomóc? Tak, pokebole... E, Ice Hill? W sumie kupię dwa. Nigdy nie wiesz, kiedy ci się przyda. Pokeball, ui, może trochę za dużo. No, z jedenaście kupmy. Niech będzie. No dobra, pozwiedzajmy, co tutaj mamy. Tutaj nie przejdę bez e, temu. Uuu, cześć. Jestem przewodniczącym fanklubu Pokemon. Próbowałem, wychowałem ponad sto Pokemonów. Jestem wybrany wybierając Pokemony, więc przyszedłeś posłuchać o moich Pokemonach? Świetnie, to słuchaj, mój ulubiony... O, coś dostałem. Bike voucher. Zabierz ten kupon na rower do rowerowego... O! A, będę mieć nowiutki rower. Nie martw się, mój kochany Firo, poleci ze mną, gdzie będzie trzeba. Nie potrzeba mi roweru. Mam nadzieję, że lubisz jeździć. Zajebiście! Dostaliśmy rower. Cześć, cześć, czy masz Spearow? Czy zmieniłbyś go na Farfetch? Nie. Nie ma wymian. Nie zezwalam na wymiany. O, a, P J! Kurukko! Kurukko! Podejrzewam, że chciał powiedzieć coś w stylu ty kurwo. Za to, że umarł jego brat, którego złapałem, ale no cóż, to Pokemon nie potrafi mówić. Chcę wymienić się listami z różnymi ludzi, bla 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 bla. Czy masz mi coś do powiedzenia? Ostatnio mój P J powiedział, że jestem do Safaru na północy. Mogę ci to zajebać? Droga Pipi, mam nadzieję, że cię zobaczę. Pan... Pan Saferem jak yy, jest bezpieczny. Jak można nazwać kogoś Pipi? Serio, jak można? Notka. Droga dwanaście może być zablokowana przez śpiącego Pokemona. O, e, objazd przez Droktonal do Lavender Town. O, mam tutaj coś. Znalazłem Awakening. Jej, i mogę tutaj złapać jakiegoś Pokemona. Uwaga, kogo dostanę? Spearow. Ja już mam go złapanego, co nie? Więc się nie zalicza. Więc się de facto nie zalicza. Mogę złapać kolejnego. Mogę łapać kolejne. Dajcie mi kogoś innego niż Spearow.
Ej, Kans. Dobra, złapiemy się. Chociaż nie chcę ciebie używać, bo mam już trującego. Lexid? Niech będzie. Ja oczywiście Sleep Powder zbudowałem. Za Kansem nie przepadam. Ale niech będzie. Złapmy go. Żeby był, co nie? W końcu złapię wszystkie. Okej? Złapałem cię, zajebiście, do Pokedexu. Bardzo często spotykany na polach i tak dalej. Porusza swoim ogonem, wyczuwać zagrożenia w otoczeniu. Co jest? Gra mi się ścięła. Zablokowała mi się gra. O, odblokowała. Czyli chcecie nazwać e, swój wąż? Nazwę go po prostu tak i tak nie będę z niego korzystać. Pojebało mi się. Dobra. A w takim razie... Turu, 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 tu. Myślę, że się uleczymy, bo już z tego co widzę jest końcówka czasu do nagrywania, więc nie ma sensu. Uleczymy się, zapiszemy grę, no i cóż. Pidgeotto! Świętej pamięci. Będziemy za tobą tęsknić. Mimo że znaliśmy się przez krótką chwilę, to zdążyłeś się dołączyć do naszej rodziny. I tak będziemy cię traktować. Żegnaj bracie, żegnaj siostro, żegnaj kimkolwiek byłeś. Pa, pa.